Mam okazję przygotować dla Was koktajl zwany Bergamotka Spritz. Będzie to koktajl kwiatowy, musujący, o lekkiej kwasowości. No dobrze, co potrzebujemy do przygotowania tego koktajlu? Puree z bergamotki, syropu z zielonego ogórka, łyżeczkę barmańską, jigger, czyli miarka barmańska, no i oczywiście szkło. W tym wypadku ja wybrałem szklankę wysoką. Koktajl jest zbudowany, także bezpośrednio przygotowujemy go w szkle konsumpcyjnym. Najpierw dodajemy lodu i wlewamy następująco składniki. 25 ml puree z bergamotki, 20 ml syropu z zielonego ogórka, no i uzupełniamy prosecco, czyli około 100 ml. Prosecco oczywiście ma to do tego, że delikatnie się pieni i powolnym możemy dopełnić nasz koktajl. Dobrze. Wrzucamy jeszcze odrobinę lodu. Koktajl mieszamy. Po wymieszaniu dodajemy naszych rurek jabłkowych, no i oczywiście na garnisz marshmallow do podkreślenia smaku. Na zdrowie.